Witamy na kanale Mira Czyta. Audiobooki dla dzieci. Lilo i Stitch uczą Labubu myć zęby.
Na Hawajach dzień był ciepły i słoneczny. Morze lśniło na słońcu, fale delikatnie uderzały o brzeg, a powietrze pachniało słodko kwiatami plumerii. Lilo siedziała na werandzie swojego domu i słuchała spokojnie muzyki z radia. Stitch był jej niezwykły przyjaciel z kosmosu, siedział obok i zajadał się lodami ananasowymi, brudząc sobie cały pyszczek. Stitch, nie rozsmarowuj lodów po uszach, zaśmiała się Lilo. W tej samej chwili zauważyli na horyzoncie kogoś dziwnego. Zbliżał się stworek różowy z wielkimi uszami, długimi zębami i oczami, które błyszczały jak dwa szmaragdy. Wyglądał na kogoś, kto lubi psoty. Kto to może być? Spytała Lilo. Po chwili gość zatrzymał się przed nimi. Jestem Labubu, krzyknął radośnie. Przyjechałam z daleka, żeby się pobawić. Lilo ucieszyła się, że ma nowego kolegę, a Stitch aż zapiszczał z podekscytowania. Jednak już od początku Labubu zachowywał się dość mm, niezwykle. Na plaży biegał jak szalony, rozganiał mewy, chlapał wodą i rozsypywał piasek na wszystkie strony. Podczas obiadu rzucał ryżem po całej kuchni, a kiedy Lilo poprosiła go, żeby przestał, tylko chichotał i mówił dalej. Tak jest weselej. Stitch, choć sam był niegrzeczny, tym razem poczuł, że różowy gość przesadza. Po kolacji Lilo zawołała: teraz wszyscy idziemy myć ząbki. Stitch pobiegł pierwszy i wziął swoją szczoteczkę. Lilo stała obok niego i razem szorowali zęby, nucąc przy tym wesołą piosenkę. Labubu spojrzał na nich i skrzywił się. Ale ja już myłem zęby rano, po co znowu? Bo trzeba dwa razy dziennie, wyjaśniła spokojnie Lilo. Inaczej pojawią się dziury i ból. Nonsens, machnął ręką Labubu. Ja mam mocne zęby i nic mi im nie będzie. I zamiast sięgnąć po szczoteczkę, wybiegł z łazienki, tupiąc nogami. Cały wieczór chodził naburmuszony, wszyscy tylko mi mówią, co mam robić, mruczał pod nosem.
Nie będę się nikogo słuchać. A kiedy Lilo próbowała porozmawiać, odwracał głowę. Stitch chciał go rozśmieszyć, robił głupie miny, ale Labubu wcale się nie śmiał. W końcu w środku nocy postanowił uciec. Wyszedł na plażę i usiadł samotnie na kamieniu, patrząc na fale. Chociaż udawał odważnego, w środku czuł się bardzo smutny i samotny. Kiedy w końcu zasnął, przyśnił mu się koszmar. W śnie jego długie zęby zaczęły się chwiać i wypadać jeden po drugim. Nie mógł gryźć owoców, nie mógł chrupać ciastek, ani śmiać się szeroko. Wszyscy, Lilo, Stitch i inne dzieci z plaży patrzyli na niego ze zdziwieniem i mówili: och, co za brzydki uśmiech. Labubu obudził się zlany potem, dotknął swoich zębów i ulżyło mu to, że jeszcze tam są, ale poczuł, że strach. Tymczasem Lilo i Stitch zauważyli, że Labubu zniknął. Szukali go po całym domu, a potem wybiegli na plażę. Tam znaleźli go skulonego na kamieniu. Labubu, martwiliśmy się o ciebie, zawołała Lilo. Dlaczego uciekłeś? Bo... bo nie chcę, żeby ktoś mnie zmuszał do rzeczy, których nie lubię, odpowiedział cicho różowy stworek. Lilo uklękła obok niego. Rozumiem, ale czasem są... Ale czasem rzeczy, które wydają się nudne, są bardzo ważne. Mycie zębów to nie kara, tylko ochrona, żebyśmy mogli się cieszyć wszystkim, co lubimy jeść i robić. Stitch tylko pokiwał głową i mruknął. Lody bez zębów. Ble. Labubu parsknął śmiechem, choć przez łzy. Następnego ranka Labubu sam wybiegł pierwszy do łazienki. Dajcie mi szczoteczkę, wykrzyknął. Tym razem zrobię to dobrze. Mył zęby tak energicznie, że pasta pryskała mu na lustro, umywalkę i nawet na uszy Stitcha. Wszyscy śmiali się głośno. Od tej chwili różowy stworek codziennie dwa razy mył zęby. Rano nucił piosenkę, a wieczorem wymyślał własne żarty o szczoteczkach i paście. Widzicie? Mówił z dumą. Teraz mam najpiękniejszy uśmiech na Hawajach. I tak Lilo, Stitch i Labubu stali się prawdziwymi przyjaciółmi, bo choć czasem pojawiają się kłótnie i trudne chwile, razem można wszystko naprawić. Nawet uczyć się myć ząbki dwa razy dziennie.
Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw lajka.